Witam wszystkich. Jesteśmy znowu na wodzie PZW. To jest któraś już zasiadka z rzędu. Jak to bywa na wodach PZW, jest bardzo, bardzo mało ryb. Zdarzają się unikaty. Udało mi się złapać takiego właśnie unikata dzisiaj w nocy. No, a czy może dokładnie nie w nocy, tylko rano, o godzinie 6 rano. Wziął oto taki karp. 20,5 kg. 92 cm. Wziął na monstrualnego kraba. Z takim samym pop-upem. Też również monstrualny krab. Piękna walka. Piękny odjazd na dzień dobry ze 100 metrów. Tak jak widać, piękna rybka, zdrowa. Oprócz tego udało się jeszcze dzisiaj w nocy złowić dwie ryby. Jedna 12 800 i jeden taki zarybienióweczka z 2-2,5 kg. Wszystkie wzięły na to samo przynętę. Nie wiem, czy mnie dobrze będzie słychać. Postaram się mówić głośniej. Tak jak każdą rybę, ta również wraca do wody, do swojego domku.
Buziak.
Dokładnie. Buziaczek. Oby następne pokolenia się cieszyły z jego połowu. Oby jeszcze urósł dużo, dużo, dużo większy. Piękna ryba, wspaniała walka. W taki sposób okazuję mu szacunek za to, że wziął, że walczył. Proszę bardzo. Zwracam cię wodzie. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy oczywiście.
O!